Maciej Gładysz trzecim kierowcą hiszpańskiej Formuły cztery w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Gdzie pojedzie w przyszłym roku? Co ze startami innych polskich kierowców? Będzie też troszkę o Formule jeden. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. Dużo emocji mieliśmy w ostatnim wyścigu hiszpańskiej Formuły cztery, chociaż wydawało się jeszcze przed tą rundą w Barcelonie, przed ostatnią rundą, że no w sumie bezpieczną przewagę ma Maciej Gładysz nad czwartym kierowcą, że raczej no, możemy gdzieś tam liczyć czy szukać nadziei na awans w klasyfikacji generalnej na drugie, czy też na pierwsze miejsce. No to sytuacja się mocno skomplikowała, bo Maciej Gładysz punktował tylko raz w pierwszych dwóch wyścigach, zajął dziesiąte miejsce, natomiast jego główny rywal Juan Cota był drugi w drugim wyścigu i zdobył sporo punktów i zaczął odrabiać, podczas gdy rywale z pierwszego i drugiego miejsca odjechali. Maciej Gładysz do ostatniego wyścigu przystępował, no nie mając już szans na mistrzostwo, ale musiał oglądać się za siebie, musiał patrzeć, co robi e, Juan Cota. No i jak się okazuje, Cota wystrzelił ze startu, miał ogromną przewagę, znotował best lap za best lapem i prowadził w tym wyścigu, a Gładysz jechał na skraju pierwszej dziesiątki. No i do ostatnich metrów de facto nie wiedzieliśmy, czy Maciejowi Gładyszowi uda się obronić trzecie miejsce w generalce. Ostatecznie, dzięki karom dla dwóch rywali z miejsc wyżej, Maciej Gładysz awansował z dziewiątego na siódme miejsce w tym wyścigu i o punkt, dosłownie o punkt, udało mu się obronić to trzecie miejsce. Jeden punkt mniej. Na przykład gdyby dojechał na ósmym miejscu, już tego mistrzostwa, już tego drugiego wicemistrzostwa by nie było. Więc brawa dla Maćka, nerwowa końcówka sezonu, ale ważne, że ten bardzo udany debiutancki sezon w hiszpańskiej Formule cztery został zakończony no, świetnym wynikiem, czyli trzecim miejscem. To jest ogromne osiągnięcie. Wygrał Mattia Colnaghi, z którym Maciej Gładysz no, już kilkukrotnie się spotykał, między innymi na preeliminacjach Ferrari, Akademii Ferrari. No i tutaj wielkie brawa też dla Colnaghiego, który tę serię wygrał przed Al-Zaharim. Gładysz trzeci, no i oczywiście pojawia się pytanie w stosunku do niego, co dalej? Podobne pytanie pojawia się w stosunku do Janka Przyrowskiego, który zaliczył bardzo, no powiedzmy, bardzo dobry wyścig. Jeden wyścig w Barcelonie zajął trzecie miejsce, wielkie brawa dla niego i on w klasyfikacji generalnej był w pierwszej dziesiątce, więc pojawia się pytanie, co teraz z nimi, gdzie pójdą? No, chyba jest już pewne, niemal pewne, że awansują. Oczywiście trwa zbieranie budżetu, jak to przy polskich kierowcach Niestety musi być, natomiast jeżeli uda się zebrać budżet, to panowie awansują. Najbardziej prawdopodobną serią jest Eurocup Formuła trzy, czyli seria, która przy okazji której na przykład ściga się hiszpańska Formuła cztery, seria, która w tym roku no, ściągnęła prawie trzydziestu kierowców do swojej stawki, która zyskuje popularność, która jeździ na torach potem wykorzystywanych na przykład w Formule dwa czy Formule trzy, więc jest to niezły krok, taki mały krok do rozwoju, ale jest to dość ciekawa opcja. Wiadomo, jest jeszcze Freka, która jest takim bezpośrednim zapleczem tych serii juniorskich F I A, natomiast Freka jest dość droga i jest w niej dość mało jazdy, więc kierowcy no, na początek swojej kariery w single-seaterach, a przecież Gładysz i Przyrowski dopiero pierwszy rok przejechali właśnie w bolidach jednomiejscowych, wolą wybierać coś, gdzie będzie tej jazdy troszkę więcej, gdzie będzie też więcej testów, bo to też dość istotna sprawa. Tak czy inaczej trzymamy kciuki, żeby poszło im jak najlepiej w tych negocjacjach kontraktowych, żeby awansowali z mocnymi zespołami do wyższych serii i dalej się rozwijali jako kierowcy. No na to samo liczymy oczywiście w przypadku innych naszych zawodników. Piotra Wiśnickiego, który startował dwa ostatnie sezony w Formule trzy, czy półtora sezonu, tak to można powiedzieć, w, prawie, w sprawie jego przyszłości jeszcze nic nie wiemy. Trzymamy kciuki za Kacpra Sztukę, który miał opcję, czy jak deklaruje nawet nadal ma opcję w Formule dwa, tylko no trzeba zebrać budżet, który mógłby też nadal jeździć w Formule trzy, ale tu też potrzeba wsparcia sponsorskiego i to niemałego. No i też trzymamy kciuki za Tymka Kucharczyka. Tymka Kucharczyka, który w niedzielę opublikował taki dość zagadkowy filmik na swoim profilu, gdzie stoi w pokoju naprzeciwko flagi w szachownicy, ma swoje puchary. No i tak spogląda na nie z takim lekkim uśmiechem i potem następuje napis dwa tysiące dwadzieścia pięć ze znakiem zapytania. No ten znak zapytania mamy nadzieję, że to jest tylko dla nas kibiców na takie, na taką, takie podpuszczenie, że tam już Tymek Kucharczyk żadnego znaku zapytania, jeżeli chodzi o swoją karierę, nie ma i ma już pewny program na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Oczywiście mamy nadzieję, że będzie to w Formule trzy, F I A Formule trzy, ale wiemy, że no, były problemy budżetowe i jeszcze kilka dni temu Tymek mówił, że no, jedno z miejsc, które miał zarezerwowane w Formule trzy do końca października, przepadło. Mam nadzieję, że w ciągu tych ostatnich dni coś ciekawego się wydarzyło i niebawem będziemy mogli przekazać naprawdę pozytywne wieści dotyczące przyszłości Tymka Kucharczyka. No jak nie Formuła trzy, to prawdopodobnie też Eurocup Formuła trzy, ponieważ Tymek raczej wy-, wykluczał serię Freka. Zobaczymy, natomiast no też chcemy, żeby poszedł minimum taki malutki krok wyżej, żeby, a najlepiej taki duży krok, żeby jeździł w Formule trzy, no ale zobaczymy, na co pozwoli budżet. To jest słowo, które niestety przez naszych zawodników jest odmieniane przez wszystkie przypadki. Mam nadzieję, że będzie w porządku, trzymamy za to kciuki. Jeżeli teraz mowa o Formule jeden, przenieśmy się tam na chwilę, bo tam się też dzieje i też w sprawie przyszłości, i też w sprawie sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. No bo jak się okazuje, Franco Colapinto, tutaj już są nieoficjalne wiadomości, może być prawie pewien jazdy w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Pytanie, gdzie? Pierwszą opcją, o której dużo się mówi, jest Red Bull. Natomiast w Red Bullu podobno jest wewnętrzny spór. Hm, nowość.
który dotyczy tego, gdzie usadzić Franco Colapinto, jeżeli rzeczywiście uda się pozyskać jego kontrakt z Williamsa. Williams podobno zaofer- znaczy za- zażądał od przyszłych potencjalnych pracodawców Franco Colapinto kwoty dwudziestu milionów dolarów za zakontraktowanie Argentyńczyka. Franco oczywiście pokazał się ze znakomitej strony w tych pierwszych rundach, w których jechał. No wiemy, że Brazylia niezbyt mu wyszła, natomiast na pewno jest to kierowca, który jest godzien, godzien zakontraktowania. W Red Bullu Christian Horner widziałby go jako partnera Maxa Verstappena w głównej ekipie. Natomiast jest też Helmut Marko, który jest podopiecznym programu juniorskiego Red Bulla i on wolałby promocji Liama Lawsona jako tego właśnie kierowcy spod skrzydeł Red Bulla, nie jakiegoś zewnętrznego. No i Lawson dobrze się pokazuje w tych rundach, w których startował w tym sezonie. Mógłby rzeczywiście stanowić uzupełnienie dla Maxa Verstappena, na pewno zdobywałby więcej punktów niż Sergio Perez, no bo tutaj akurat w przypadku Meksykanina to jest jakaś dramatyczna średnia, biorąc pod uwagę samochód, jakim dysponuje, nawet tą gorszą formę Red Bulla. No i tutaj jest starcie, gdzie umieścić, jeżeli uda się pozyskać Colapinto, to gdzie go umieścić, no bo przecież jakąś decyzję trzeba podjąć. Yuki Tsunoda raczej nie ma szans na awans, raczej zostanie w R B. Pytanie, gdzie będzie Lawson i ewentualnie gdzie będzie Colapinto, a jeżeli Perez rzeczywiście się pożegna z miejscem, no to kto wejdzie gdzieś tam w to miejsce, które zostanie, czy Isack Hadjar, czy na przykład właśnie Colapinto. Jeżeli chodzi o Pereza, pojawiają się niesamowite plotki, jakieś dziwne plotki dotyczące tego, że w jego kontrakcie jest zapisana kwota, którą my musieliby odszkodowania takiego, którą musiałby wypłacić Red Bull w wysokości nawet stu dwudziestu milionów dolarów, co dla mnie jest jakąś szokującą liczbą i wyssaną raczej z palca. Natomiast na pewno ten jego kontrakt jest dość zawiłą sprawą, tam wchodzą w, w grę kwestie sponsorskie, marketingowe i tak dalej, i tak dalej. Również Liberty Media tu się coś miesza, żeby jednak tego Pereza spróbować zostawić, więc na pewno Red Bull ma twardy orzech do zgryzienia. Zobaczymy, jak to wyjdzie z Colapinto. Natomiast jeżeli by się nie udało z Franco Colapinto w Red Bullu, no to jak się okazuje, Alpine może zrobić coś w zupełnie swoim stylu, coś no teoretycznie mm, przedziwnego, coś z brakiem szacunku dla swoich kierowców i mm, pracowników, to znaczy podobno są takie wieści, to już z kilku źródeł, Alpine jest zainteresowane zakontraktowaniem Franco Colapinto na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty za Jacka Doohana, czyli gość nawet jeszcze nie zadebiutował w Formule jeden, jest ogłoszony od paru miesięcy i jeszcze by przed debiutem stracił to miejsce. No co dla mnie by było takim policzkiem, takim zupełnie, biorąc pod uwagę działania zespołu, no ale to nowy szef, nowy doradca Flavio Briatore, jakoś można by tu wytłumaczyć, że tamci podejmowali złe decyzje, a my podejmujemy dobre. Spójrzcie, ściągnęliśmy Colapinto, to byłoby taka trochę odkupienie win za no tutaj stratę Oscara Piastriego, no i może rzeczywiście Alpine jest tym zainteresowany, natomiast dla mnie jest to decyzja przedziwna, która też takie rzuca, rzuca duży cień na program juniorski Alpine, bo przecież Jack Doohan, Jack Doohan to jest wychowanek tego programu Alpine, no i on od dawna jeździ, wicemistrz Formuły dwa, no też zasługuje na szansę w sumie i może się okazać, że tej szansy w ogóle nie dostanie. Zobaczymy, co zrobi Alpine, ale jak wiemy, Potrafią podejmować dziwne decyzje i nie będę zszokowany, gdy podpiszą Colapinto. No generalnie, jeżeli miałbym tutaj oceniać, to to pewnie Colapinto ma większy potencjał niż Jack Doohan, mimo że ten drugi nie zadebiutował jeszcze w Formule jeden, no ale mimo wszystko to będzie dziwnie wyglądało. Jeżeli chodzi o przyszłość, no to cały czas o swoją przyszłość próbuje zadbać czterdziestotrzylatek Fernando Alonso. Christian Horner zdradził, że Fernando kontaktował się z Red Bullem na początku tego roku w sprawie jazdy w kolejnych sezonach, no w miejsce Sergio Pereza. Pewnie gdy Fernando kontaktował się z Red Bullem, to Red Bull był w tym jeszcze ciągu zwycięstw. Max Verstappen seryjnie wygrywał wyścigi na początku tego sezonu i nie było jeszcze plotek o odejściu Adriana Newey'a, czy żadnych wieści dotyczących odejścia Adriana Newey'a. No teraz sytuacja jest troszkę inna, Red Bull jest w znacznie gorszej formie, do tego nie będą mieli Adriana Newey'a, nie wiadomo jak będzie wyglądała przyszłość w ich wykonaniu, natomiast no Fernando mimo wszystko sondował swoją sytuację, sondował opcję przejścia, no bo widocznie w Astonie tak różowo jak to opisują nie jest, ale też trzeba przyznać, że ostatnie miesiące to w Astonie intensywny rozwój, cała ta infrastruktura, do tego ściągnięcie Adriana Newey'a i innych specjalistów z innych ekip, także ten zespół może wyglądać naprawdę solidnie. Jeżeli jeszcze jakieś plotki mam przekazać, jeżeli chodzi o Astino, Astona Martina, to warto powiedzieć, że gdzieś ktoś już zaczyna mówić, że Lawrence Stroll po Grand Prix Brazylii, po tym jak jego syn wypadł z toru na okrążeniu rozgrzewkowym, a potem próbował wrócić i utknął w żwirze, stracił cierpliwość i no już gdzieś tam jest bliżej podjęcia decyzji o oddaniu fotela zajmowanego, okupowanego przez jego syna jakiemuś niezłemu czy dobremu, przyzwoitemu kierowcy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale ja to tak średnio wierzę, no bo Lance, Lawrence Stroll to raczej nie jest osoba, która lubi przyznawać się do błędów. Powiedziałem o Grand Prix Brazylii, no to jeszcze bardzo ciekawa wrzutka dotycząca Destructors Championship, czyli takiej klasyfikacji prowadzonej przez Bas Procewi na Reddicie, klasyfikacji zupełnie fanowskiej, opierającej się na wyliczeniach dotyczących kosztów wypadków poszczególnych zawodników w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym i też wcześniejszych. No i w całej historii tego zestawienia, już od wielu lat jest prowadzone, tylko cztery wyścigi, w czterech wyścigach było, były większe straty niż podczas Grand Prix Brazylii. Te straty wyliczono, a pewnie są większe, bo tam nie uwzględnia się inflacji i tak dalej, no ale te straty właśnie wyliczono na około cztery i osiem, cztery i dziewięć miliona dolarów. To są straty wynikające z tych wszystkich wypadków w kwalifikacjach, potem w wyścigu. Przecież pięć czerwonych flag mieliśmy w kwalifikacjach, w wyścigu też była czerwona flaga, też był poważny wypadek, na przykład Franco Colapinto. No i łącznie właśnie cztery i osiem miliona dolarów strat wynikających z tych wypadków. I jeżeli mamy tak szybko podsumować klasyfikację tych rozwałek na trzy rundy przed końcem sezonu, no to widzimy, że w Williamsie prawie dziesięć milionów już stracili za sprawą wypadków Alexa Albona, Logana Sargenta i Franco Colapinto. Ogromna kwota dla zespołu, który miał największe problemy przed startem sezonu i na początku sezonu z częściami, więc taki no mega cios, jeżeli chodzi o Williamsa. Do ciosów musimy się też przygotować jako kibice Formuły jeden, europejscy kibice Formuły jeden, ponieważ po raz kolejny Stefano Domenicali potwierdził, że trwają w, w Formule jeden w F I A też prace nad kalendarzem na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty i kolejne, bo na dwadzieścia pięć już mamy ogłoszony, no i że musimy się przygotować na rotacyjność wyścigów europejskich w Formule jeden. Pewniakiem jest to, że zamieniać miejscami co dwa lata będą się Spa i Zandvoort. One są rozgrywane w podobnym terminie, no i bardzo blisko siebie. Ale co jeszcze? Jakie tory jeszcze mogą dotknąć, może dotknąć ta rotacyjność? No na przykład może tu być jakaś praca rotacyjność, jeżeli chodzi o um, włoskie tory, bo mamy dwa przecież w kalendarzu. Być może jeszcze coś będzie kombinowane, nie wiem, z Grand Prix Monaco, czy z jakimś innym wyścigiem na południu Europy. Nie wiemy nadal co z Hiszpanią, no bo przecież tam jest Barcelona, która deklaruje, że cały czas chce być w kalendarzu, ale wiemy, że od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wchodzi Grand Prix Madrytu, uliczny tor. No i tutaj na pewno będą ustalenia w Formule jeden, trzeba będzie Do, dobrze to wszystko dopasować, natomiast Stefano Domenicali mówi, że póki co nie ma planu zwiększania y, liczebności y, kalendarza, nie ma planów dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu wyścigów, to też dwadzieścia pięć wyścigów to jest maksimum przewidziane przez Concord Agreement obecne, natomiast y, no, jest teraz negocjowane nowe Concord Agreement i tam ta liczba może zostać zwiększona. Wiemy, że do Formuły jeden chcą wejść nowe kraje, Malezja, Rwanda nawet. Wiemy, że też tor Kyalami w Ameryce Południowej w R P A też już będzie przebudowywany, żeby mieć Grade A i gościć, móc gościć Formułę jeden. Wiemy, że są też inne tory, no też tor uliczny w Chicago, gdzieś tam są o tym plany, będzie drugi tor w Arabii Saudyjskiej, na którym też można by rozgrywać ten taki, wiecie, przedziwny, można by rozgrywać wyścigi, także sporo, spore zainteresowanie. No a przecież każdy tor wchodzący musi wpłacić więcej niż ta, ten tor, który zastąpi, więc dla Formuły jeden będzie się to opłacało finansowo. A czy dla nas kibiców, jeżeli chodzi o atrakcyjność? Śmiem wątpić. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Bardzo dziękuję za oglądanie. Wszystkiego najlepszego Polsko. Jeszcze pięknych, cudownych chwil w Dniu Niepodległości. Życzę Wam, Polakom, życzę naszemu krajowi, żebyśmy rośli w siłę, żebyśmy byli coraz piękniejszym krajem do życia dla wszystkich. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapek w górę. Subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was żadne filmy. Dziękuję za wspieranie na Buy Coffee to, na Tipply, na YouTubie i na Patronite i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć.